W związku z wynikami przeprowadzonych badań i analiz oraz zgłaszanych przez badaną problemów pogłębiona diagnoza psychiatryczna w kierunku zespołu nadpobudliwości psychoruchowej podtyp mieszany oraz zaburzeń ze spektrum autyzmu wydaje się być zasadna. Świadomość we mnie była już no czwarty rok powiedzmy. I do tej pory gdzieś tam to sobie było i dużo osób mi mówiło, że nie, że wymyślasz, albo zostaw to w spokoju. I teraz nagle jak tak usłyszałam, że tak nie wymyślałam i tak jest, no to
Nie, spokojnie, nie. Bardzo. Na razie.
dziękuję. Pa. Niby idąc na diagnozę wiedziałam, na co się pisze, ale jednak teraz, jak jestem w tym momencie po drugiej stronie, z tym takim potwierdzeniem. Jestem właśnie po moim pierwszym spotkaniu diagnostycznym. Nie. Jestem właśnie po moim ostatnim spotkaniu diagnostycznym i czuję, że zmieniło właśnie ono moje życie. Pomimo tego, że tak długo przygotowywałam się na tą diagnozę, próbowałam tą diagnozę dostać też dwa lata temu na N F Z i mój psycholog diagnostyczny przestał mi odpisywać. W tym roku zdecydowałam się spróbować jeszcze raz i teraz w końcu mam potwierdzenie, że jestem w spektrum autyzmu. Nie wiem, czy jest cokolwiek, co mogłoby mnie przygotować do tego momentu. Chociaż to trwało tyle lat i miałam już tyle pewności w samej sobie i, i od osób wokół mnie, to i tak do tego ostatniego momentu nie wiedziałam, czego się spodziewać. I usłyszenie tych słów z, z ust mojej terapeutki dało mi ogromną ulgę. Przyniosło mi taki wewnętrzny spokój, trochę poczucie niesprawiedliwości, trochę frustracji związanej z tym, z czym musiałam się mierzyć przez tyle lat, bez żadnej pomocy, ale też podziw do samej siebie i wdzięczność, że jestem tu, gdzie jestem. No ale dobra, zacznijmy od początku. Hej, z tej strony Ania i witam Was na moim kanale. Nawet nie mówię witam ponownie, bo jestem tutaj po raz pierwszy od ponad roku i jest mi dziwnie być z powrotem, więc może zignorujmy to, że byłam tu też kiedyś i, i zacznijmy sobie tak na świeżo. Jestem tu dzisiaj, żeby Wam powiedzieć trochę więcej o tym, co mam właśnie w rękach, czyli o mojej diagnozie, ale uznałam, że wykorzystam tę okazję do tego, żeby po prostu zrobić taki update życiowy o tym, co się dzieje, gdzie jestem w życiu, gdzie jestem, jeśli chodzi o, o ten kanał i o tworzenie treści, o, o streamowanie a, i takie tam. Także no Witam Was. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną i zapraszam Was do oglądania. Jeśli chodzi o moje zdrowie psychiczne, to od kilku lat zmagam się z zaburzeniami depresyjno-lękowymi mieszanymi, czyli trochę lęków, trochę depresji, żeby nie było zbyt nudno. I no mniej więcej w ten sam sposób działa ta moja druga diagnoza, że poszłam po jedno, ale, ale dostałam dwa. Wydaje mi się, że miałam takie swoje pierwsze przeczucie co do tego, że jestem inna z takiego punktu neurologicznego, mniej więcej w okresie pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy jednak pandemia pozwoliła nam troszeczkę zwolnić i, i przyjrzeć się sobie i, i zobaczyć siebie z trochę innego punktu widzenia. Zresztą wtedy też y, przeszłam przez mój taki coming out, jeśli chodzi o, o moją orientację. A więc no to był na pewno dość intensywny okres, jeśli chodzi o to, w jaki sposób poznawałam siebie i już wtedy zapaliła mi się taka lampka z tyłu. Nawet jak rozwijałam się jako dziecko, miałam takie trudności z rzeczami, które według ludzi wokół mnie były proste, jednocześnie potrafiąc robić rzeczy, które innym by się nawet nie śniły. Są takie, powiedzmy, skomplikowane albo wymagające odwagi, więc są rzeczy, które przychodzą mi z łatwością, a jednocześnie zmagam się z takimi podstawowymi rzeczami i wydaje mi się, że to właśnie przez to potrzebowałam pójść na terapię, zrozumieć samą siebie, zanim będę oczekiwała, że inni też mnie zrozumieją. Co roku w moje urodziny zawsze robię coś takiego, co zmienia moje życie w jakiś sposób, albo co potrafi mi się otworzyć przed innymi. Mój coming out, taki oficjalny, był w moje urodziny. Co jeszcze? Dwa razy obcięłam włosy, mniej więcej w okolicy moich urodzin. To był jeden z tych dni, tylko to już było sporo lat temu i później e, to też było koło moich urodzin. A w tym roku w moje urodziny dzielę się z Wami moją diagnozą. Jeśli chodzi o neuroróżnorodność, to w mojej okolicy nikt za bardzo się nie zna na tym temacie, dlatego osobiście szukałam e, psychologów z innych miast, e, do których albo bym mogła pojechać, ale ostatecznie zdecydowałam się na takie konsultacje online przez kamerkę, co wcale jakoś tam nie utrudniło naszego kontaktu. E, wydaje mi się, że, że kamerka umożliwiła nawet takie obserwowanie mnie i, i tego, jak się zachowuję podczas diagnozy, a jednocześnie nie, nie musiałam gdzieś tam jeździć daleko. Ale tak, ostatecznie poszłam do Fundacji Pandora i to jest takie, powiedzmy, stowarzyszenie, które właśnie gromadzi psychologów, którzy znają się na neuroróżnorodności. W dużej części są to też osoby neuroróżnorodne. Także chciałam pójść do kogoś, kto, kto powiedzmy zna temat z dwóch stron. I z tej takiej strony profesjonalnej, ale też z takiej strony personalnej. No to zacznijmy. Wywiad wstępny. Badana przyszła na konsultację w celu uzyskania diagnozy. Kilka lat temu zaczęła leczenie psychiatryczne, pojawił się problem z doborem leków. Jej psychiatra zasugerował, że może to być związane z A D H D. Dodatkowo pandemia sprawiła, że zaczęła się zastanawiać nad diagnozą spektrum autyzmu. Podczas diagnozy badana bawi się przedmiotami, zmienia pozycję, stimuje ruszając dłońmi i ściskając je. Kamerkę miałam powiedzmy na tyle daleko od siebie, że to nie była tylko moja twarz, ale też było widać moją postawę ciała, no bo jednak ten, ten steaming też był od razu e, na pierwszej wizycie gdzieś tam wyłapany. Sensorycznie badana odczuwa nadwrażliwość dźwiękową, chodzi wszędzie ze słuchawkami, korzysta z cichych godzin lub odwiedza sklepy wieczorami. Unika imprez, głośnych miejsc, denerwują ją powtarzające się dźwięki, na przykład pies liżący podłogę. E, I to był przykład, który podałam z tego powodu, że podczas diagnozy mój pies chodził koło mnie i nie tylko tak tuptał, ale zaczął lizać podłogę. I o ile dobra, chwilę sobie poliżę i się położę, ale nie. Mój pies potrafi przez godzinę nic nie robić, tylko lizać podłogę. W tej chwili już się zajęłam tym problemem i daję mu takie maty do lizania i, i powiedzmy spełnia te swoje potrzeby w ten sposób, ale, ale przez jakiś czas po prostu nie potrafiłam pracować ani na niczym się skupić, także to nawet się wydarzyło podczas tej diagnozy. Nie używa perfum i unika ludzi, którzy się perfumują. Wzrokowo unika kolorów, preferuje biele, beże, co chyba widzicie w moim otoczeniu i na moim kanale, ale ostatnio wydaje mi się, że w ostatnich latach troszeczkę bardziej się polubiłam z kolorami. Nawet jeśli rozejrzycie się wokół mnie, to tu mam powiedzmy jakiś taki żółty, musztardowy, tu mam róż, ale to wciąż jestem bardzo wybredna, jeśli chodzi o kolory i, i wybieram bardzo specyficzne kolory. Miała trudności z wysiedzeniem półtora godziny w sali wykładowej z uwagi na górne, intensywne światła. To jest sytuacja, po której wiedziałam, że muszę się wybrać po tą diagnozę. To były pierwsze zajęcia moje na studiach, które były takie osobiste. Do tamtej pory mieliśmy wszystko zdalnie, a później było takie w końcu, dobra, przyjeżdżamy do, na uczelnię i, i będą zajęcia w budynku. Wracałam tego dnia z tych zajęć w płaczu, bo uznałam, że nigdy nie skończę tych studiów, jeśli tak to będzie wyglądało. Siedziałam w miejscu, gdzie słońce padało prawie że na mnie i, i już tak po prostu wzrokowo-sensorycznie nie byłam w stanie skupić się na niczym innym. Wtedy jeszcze nie potrafiłam na tyle zrozumieć siebie i dostosowywać swojego otoczenia, żeby na przykład wyjść, przewietrzyć się, zrobić sobie przerwę albo poprosić o, nie wiem, zamknięcie tych okien, bo, bo tam się dało to zrobić dosłownie jednym kliknięciem. Ale wtedy byłam na etapie, kiedy jeszcze nie byłam na to gotowa i uznałam, że po prostu wysiedzę całe te półtora godziny. I wystarczyły te zajęcia, żebym ja uznała, że ja tych studiów nie skończę.
Z powodu słońca. <laughs> Oczywiście ja to miałam od dziecka, ale ten powrót do, do życia po pandemii był takim momentem pobudki, że okej, przez te wszystkie lata mojego dorastania byłam w stanie to w sobie jakoś tam zdusić, ale w tej chwili już to wszystko wychodzi i że nie jestem tego w stanie chować ani przed innymi, ani przed sobą. Unika dotyku innych osób, toleruje tylko osoby partnerskie. Nie lubi tarcia po rękach, to ból i dyskomfort. Preferuje luźne i wygodne ubrania, nie lubi piasku na stopach, yy, chodzenia na boso. W dzieciństwie uważano ją za osobę wybredną, jeśli chodzi o jedzenie. Ona uważa, że jest otwarta na próbowanie nowych rzeczy, ale jej rodzina wolała gotować pięć tych samych rzeczy. Je jedzenie tak długo, aż ma go dosyć, potrafi jeść to samo nawet kilka tygodni. No to jest taki bardzo mocny skrót tego wywiadu wstępnego, yy, po którym było takie potwierdzenie, ok, to, to idziemy w takim razie w kierunku diagnozy autyzmu i A D H D i obie te diagnozy trwały po kilka wizyt. To się w pewnym momencie tak zaczęło przelewać pomiędzy jednym a drugim, ale najpierw przeszliśmy przez D I W E, czyli taki formularz dotyczący A D H D, a później były takie bardziej szczegółowe wywiady diagnostyczne, jeśli chodzi o autyzm. Jeśli chodzi o D I W E, czyli ten formularz diagnostyczny, to miałam wykonaną piątkę, pięć zero. I tutaj mam suma kryteriów do zaburzeń koncentracji uwagi. Jeśli chodzi o wiek dorosły, to miałam osiem na dziewięć. Jeśli chodzi o dzieciństwo, miałam sześć na dziewięć. Wydaje mi się, że to wynika głównie z tego, że nie byłam sobie w stanie przypomnieć aż tak bardzo mojego dzieciństwa. Suma kryteriów dla nadaktywności ruchowej slash impulsywności. Wiek dorosły dziewięć na dziewięć oraz dzieciństwo dziewięć na dziewięć. I tam jest jeszcze kilka innych kryteriów co do tego, w jakich obszarach funkcjonowania występują te, te objawy i że nie da się ich lepiej zinterpretować poprzez odwołanie się do innego zaburzenia, czyli ja wcześniej miałam też wykonane różne takie testy przesiewowe, czyli czy to na przykład nie jest zaburzenie osobowości, czy to nie jest coś takiego tymczasowego. Miałam to wszystko wcześniej wykluczone, ale też te, te kryterium, powiedzmy, wszystkie tutaj są rozpisane, ale będę się chciała skupić tylko na tych, tych dwóch pierwszych, bo, bo to jest to, na czym bazowała moja oficjalna diagnoza, czyli A D H D yy, mieszane. Myślałam, że będę miała yy, zaburzenia koncentracji uwagi, a nie te takie nadruchowe i impulsywne. Ostatecznie tych nadruchowych miałam więcej niż, niż tych y, koncentracji uwagi. Także to mnie zdziwiło, także mam mieszane, także mam pełen zestaw, jeśli chodzi o A D H D. Kryteria diagnostyczne w kierunku A D H D spełnione. Wynik ten wykazuje na wysokie ryzyko występowania A D H D w podtypie mieszanym, a objawy są źródłem znacznego utrudnienia funkcjonowania badanej. To nie jest taka oficjalna diagnoza w sensie, że psycholog nie może napisać diagnozuje badaną z czymś tam i czymś tam, bo to musiałby zrobić psychiatra i zazwyczaj na przykład Fundacja Pandora ma swoich jakichś tam psychiatrów i po tej wizycie psychologicznej idzie się do tego psychiatry i on tam, powiedzmy, podbije się pod tym. Ale ja nawet tego nie robiłam, bo nie potrzebuję jakichś tam oficjalnych dokumentów i chciałam to zrobić dla siebie. I znowu tutaj mam rozpisane te wszystkie moje objawy, w jaki sposób pokazywały się w dzieciństwie i, i w dorosłości. I mam też całą diwę wypełnioną, także wydaje mi się, że gdybym miała o tym więcej mówić, to chciałabym zrobić cały osobny filmik. Teraz chciałabym przejść do kolejnego punktu, czyli wywiad diagnostyczny w kierunku spektrum autyzmu. To już trwało trochę dłużej, bo tutaj nie ma aż takiego prostego, ok, to masz ten test, wypełnij ten test i punkty nam pokażą, czy, czy rzeczywiście masz autyzm. To działa bardziej na takiej zasadzie, że jakieś tam testy oczywiście są, ale one są rzeczami, elementami pomocnymi w kierunku diagnozy. I znowu tutaj chciałabym raczej nagrać cały osobny film na temat tego, jak ten a, autyzm został u mnie a, stwierdzony i tylko przeczytam to ostatnie zdanie. Wynik oznacza, że badana przedstawia liczne cechy ze spektrum autyzmu na poziomie emocjonalnym, społecznym i komunikacyjnym oraz sztywności zachowania, które objawiały się już w dzieciństwie, a których nie da się wyjaśnić innym zaburzeniem, na przykład osobowości, co spełnia kryteria dla zaburzeń ze spektrum autyzmu A S D. Gdybym diagnozowała się kilka lat temu, to a, zostałabym zdiagnozowana stwierdzeniem Asperger. W tej chwili nie używa się już tego a, stwierdzenia, z czego ja się cieszę, ale już nie chcę zaczynać całego tego tematu, yy, bo to jest dłuższa dyskusja, ale tak, w tej chwili wszystko jest powiedzmy pod taką parasolką autyzmu. Wydaje mi się, że przez to dalej jest trochę takiego niezrozumienia co do stwierdzenia autyzm, że, że ludzie mieli trochę inne wyobrażenie tego, w jaki sposób spektrum autyzmu wygląda i w momencie, kiedy się widzi kobietę, albo kiedy się widzi osobę dorosłą, albo kiedy się widzi osobę, która a, mocno się maskuje, to, to się uważa, że ale, ale ty nie wyglądasz, jakbyś miała autyzm. A autyzm nie wygląda w żaden sposób. Nie ma czegoś takiego jak wyglądać na autystyka. Tak samo jak nie da się wyglądać na lesbijkę. Po prostu nią jestem.
Tak, widzę bardzo dużo podobieństw pomiędzy tym, w jaki sposób przebiegała moja diagnoza, ta taka neurorozwojowa, i tym, jak wyglądał mój coming out. Samo to takie poznawanie siebie, reakcje innych ludzi na ten temat, jest bardzo dużo podobieństw pomiędzy tymi dwoma rzeczami. Wydaje mi się, że też dlatego bardzo dużo osób w spektrum autyzmu jest wyautowanych i bardzo dużo osób wyautowanych ma też diagnozy neuroróżnorodne. I to nie jest dlatego, że jesteśmy po prostu jacyś tam inni, tylko wydaje mi się, że to jest dlatego, że jeśli przejdzie się przez ten cały etap raz, to, to jest większe prawdopodobieństwo, że, że przejdzie się też przez ten drugi proces, który jest jednak trochę podobny. Zaczynam się już pocić, bo jest trzydzieści stopni w moim mieszkaniu, no ale to jest typowe dla lata i nawet specjalnie czekałam. Jest godzina jedenasta wieczorem, także jest yy, tak dokładnie. A za godzinę będzie północ, a u mnie jest goręcej niż na dworze. Okej, i oficjalna e, opinia. Badana spełnia kryteria diagnostyczne dla zespołu nadpobudliwości psychoruchowej wraz z zaburzeniami uwagi podtyp mieszany. Badana spełnia kryteria diagnostyczne dla zaburzeń ze spektrum autyzmu w zakresie jakościowych nieprawidłowości wzajemnych relacji społecznych, niedostatecznego rozwoju relacji, braku modulacji zachowania odpowiedniego do społecznego kontekstu oraz ma obniżoną zdolność integracji zachowań społecznych. <laughs> Auć. I to, co jest fajne, to to, że dostałam cały osobny punkt z rekomendowanym postępowaniem i to jest też rzecz, przez którą dość dogłębnie przeszłyśmy podczas diagnozy, podczas tej ostatniej wizyty, że to nie było takie, okej, masz A D H D i autyzm i teraz wrzucamy Cię z powrotem do życia, powodzenia. Tylko że dostałam sporo takich porad i, i zrozumienia i, i jakichś tam resources co do tego, w jaki sposób mam dalej funkcjonować. No ale to jest mniej więcej tyle, jeśli chodzi o moją diagnozę. Jeśli chcecie, żebym opowiedziała o tym trochę więcej, to, to dajcie mi proszę znać, bo byłabym otwarta na to, żeby nagrać całe osobne, powiedzmy, filmy na temat tego, w jaki sposób taka diagnoza wygląda i, i jakie są te objawy, które u mnie były stwierdzone. Wydaje mi się, że to by mogło pomóc osobom, które same zastanawiają się nad diagnozą. No to teraz chciałabym jeszcze przejść do takiego małego life update'u. Sama diagnoza to jest jedna sprawa, ale jest dużo rzeczy, które wpłynęły na nią, więc chciałabym mniej więcej przedstawić taką całą otoczkę co do tego, gdzie byłam przez ostatni rok. Bo tak, ostatni film na moim kanale pojawił się rok temu, ponad rok temu. I chciałabym ostatecznie... Hmm, ale dziwnie mi się o tym mówi.
Na samym początku tego okresu jeszcze nagrywałam filmy i nawet mam film, który nagrywałam przez prawie cały rok. W sensie trochę tu i, i trochę tam, chociaż normalnie taki film zająłby mi tydzień i mogłabym go wrzucić, ale w tej chwili mam po prostu te takie dwie czy trzy godziny kontentu, którego nie jestem w stanie zmontować, bo za każdym razem jak siadam, to czuję takie kompletne zamrożenie. I mam nadzieję, że uda mi się dokończyć ten film, bo to jest taki film o, o porządkach, o miejscach, których nigdy nie sprzątam i jest bardzo <laughs> satysfakcjonujący, bo pokazuje tam cały ten kamień, który mam w, w łazience, pokazuje miejsca w moim mieszkaniu, do których nigdy nie zaglądam i których nigdy nie pokazywałam tutaj na kanale, więc wydaje mi się, że to by mogło być e, dość ciekawe. Tylko że nie byłam po prostu w stanie dokończyć tego projektu. W tamtym momencie uznałam, okej, robię sobie przerwę. Nawet nikogo nie informowałam, w sensie no nie pisałam nigdzie, że okej, teraz przez okres jakichś tam iluś miesięcy nie będę nic wrzucać, bo sama nie wiedziałam, na czym stoję i sama nie wiedziałam, na jakim momencie to się skończy, zacznie, czy, czy to już na zawsze kończę moją karierę YouTube'ową, więc też po prostu nikogo nie informowałam. To był okres, w którym przeszłam na drugi, kolejny, dodatkowy antydepresant, który zupełnie mi nie trafił. Był taki, że spałam codziennie, w sensie w ciągu doby potrafiłam spać po piętnaście godzin. Zaczęłam też chodzić do psychiatry publicznie, więc czekanie na kolejną wizytę to było mniej więcej pół roku. Więc w momencie, kiedy w końcu dostałam się do tego psychiatry i dostałam ten lek, to musiałam czekać kolejne sześć miesięcy, żeby wrócić i, i zejść z tego leku i, i spróbować coś innego. Także cały zeszły rok po prostu miałam wycięte z życia. Co jest strasznie przykre, że, że w taki sposób to wygląda. Ostatecznie byłam w stanie zejść z tego leku i przejść na nowy, który już troszeczkę bardziej mi trafił, ale wciąż nawet ten pierwszy lek, który biorę już od dwóch lat, po prostu przestał mi służyć i wiedziałam, że będę musiała z nich zejść. Żeby to zrobić, <laughs> musiałam czekać na kolejną wizytę, która odbyła się dopiero miesiąc temu. I na tą wizytę chciałam iść już z moją gotową diagnozą. Dlatego od przyszłego miesiąca będę w końcu w stanie spróbować yy, leków na A D H D i zobaczyć, czy to jest coś, co, co troszeczkę bardziej pomoże mi funkcjonować, lepiej niż antydepresanty, ale z tego powodu muszę całkowicie zejść z, anty- z antydepresantów, żeby nie brać trzech różnych leków, bo, bo one się potem śmiesznie pokrywają i powiedzmy działają przeciwnie albo, no nie wiem, mogą być różne reakcje między nimi. Dlatego zdecydowałam z moją psychiatrą, że całkowicie zejdę z tych wszystkich moich leków aktualnych, co robię już od półtora miesiąca, prawie dwóch miesięcy. Robię to bardzo stopniowo. Wciąż kręci mi się w głowie. Muszę dużo spać, ale jednocześnie nie mogę spać. Jest ciężko, ale no już się czuję lepiej. Nawet sam ten proces zejścia z tych leków, mimo że fizycznie jest ciężki, to ja już czuję się psychicznie lepiej i lżej. Wiem, że te leki to jest coś, co mi uratowało życie, ale po prostu już mi nie służą. To nie jest coś, czego potrzebuję w tej chwili. Także czuję się trochę lepiej. Chyba to też po mnie widać. Samo to, że siedzę w tej chwili przed kamerą i, i do niej mówię, pokazuje, że sporo się zmieniło. A jeśli chodzi o to, co robiłam w życiu, to chyba warto jeszcze wspomnieć o moich studiach. Bo studia miałam skończyć już rok temu i powiedzmy na tamtym etapie skończyłam już wszystkie zajęcia. Rok temu byłam ostatni raz na uczelni, jeśli chodzi o taki mój planowany tok studiów, ale nie napisałam mojej pracy, w sensie piszę ją już drugi rok, ale, ale nie zdążyłam jej e, oddać w terminie rok temu i nie zrobiłam drugiego semestru praktyk. Z tego powodu, że to był właśnie ten taki okres, e, kiedy dostałam ten drugi lek, który mi zupełnie nie służył i nie byłam w stanie nic zrobić. Z tego powodu od zeszłej jesieni powtarzam seminarium dyplomowe i wzięłam dwa semestry, które kosztowały kilka tysięcy za samo to, że mam, powiedzmy, dostęp do mojej promotorki, ale no wiem, że to było coś koniecznego dla mnie, żebym była w stanie dokończyć całą tą moją podróż ze studiami. Także przez lato uh, będę wysyłała moją pracę już w sensie gotową i na jesień będę się bronić. Ale w tym tygodniu mam absolutorium. Nie trzeba być obronionym, żeby przejść przez cały ten graduation. Okazało się, że w sumie mogłam to zrobić nawet rok temu, ale ja już wtedy wiedziałam, że, że nie obronię tej pracy na, na termin, a więc wtedy na nie nie poszłam, ale zgłosiłam się w tym roku, więc dostanę togę i, i tą czapkę taką w stylu amerykańskim i no, będzie fajnie. Ja jestem typem osoby, która będzie robiła research, aż będzie wiedziała wszystko. A jeśli chodzi o pisanie pracy, to niestety nie da się wiedzieć wszystkiego. Moja praca dyplomowa jest związana z neuroróżnorodnością, więc rok temu nie byłam w stanie jej skończyć, dlatego że czułam e, taki syndrom oszusta, że piszę o neuroróżnorodności, a może sama nie jestem neuroatypowa, że, że nie wiem, że może oszukuję samą siebie i ludzi wokół mnie.
Więc akurat w tym przypadku bardzo potrzebowałam przejść przez ten etap diagnozy, zanim zacznę pisać dalej moją pracę. Tworzę projekt komunikacji marki neuroatypowej i czułam, że jeśli sama nie jestem osobą neuroatypową, to może odbieram głos innym ludziom i no nie wiem, byłam w całym takim swoim mentalnym zgiełku. Ale wydaje mi się, że już nie mam aż tak bardzo tej blokady i, i w końcu rzeczywiście piszę i, i przelewam to wszystko na papier. Jestem na drugim rozdziale z trzech rozdziałów, a trzeci będzie samym takim bardziej projektem wizualnym. Zazwyczaj jak piszę pracę, to łączę się na serwerze na Discordzie, na Diamentach i, i jestem tam z Wami, a z, przynajmniej niektórymi z Was, a gdzie odpalamy sobie kamerki i mamy taką wspólną produktywność. Ale chciałabym teraz też wrócić do, do streamowania na Twitchu i tam rzeczywiście znowu robić te, te produktywne streamy, bo to też idzie fajnie w parze z tym moim pisaniem pracy i może przynieść korzyści mojej edukacji, ale też innym ludziom, którzy będą to robić razem ze mną. No i jeśli chodzi o content, na którym chcę się teraz skupić, to no tak jak powiedziałam, póki co muszę skończyć studia, więc nie będę obiecywała jakichś tam cotygodniowych filmów, codziennych streamów, bo dalej będę to robiła powoli. Nie chcę znowu być na etapie, na którym jestem kompletnie wypalona i rzucę wszystko, dlatego będę wracała do tego tworzenia treści bardzo malutkimi kroczkami. Chcę to robić w taki sposób, który sprawia, że czuję się dobrze z tym, co tworzę i z, tą, z tym, co wypuszczam, bo wciąż mam w sobie tę pasję, wciąż mam ten zapał, wciąż, wciąż mam inspirację, mam pomysły. Chcę dzielić się moimi pomysłami, chcę dzielić się tym, co tworzę i, i to nigdzie nie, nie odeszło. A wydaje mi się, że to jest ten taki najważniejszy element, jeśli chodzi o, o tworzenie treści. Jeśli chcecie dalej śledzić moją twórczość i, i to, co aktualnie robię, to mogę Was zaprosić do kilku miejsc. Na pewno na pierwszym miejscu będzie Discord. Jeśli macie Discorda, to koniecznie do nas zajrzyjcie, a jeśli nie macie, to co robicie ze swoim życiem? Discord jest genialny, serio. Dru- na drugim miejscu będzie mój Twitch, bo to jest taki profil, na którym mogę się udzielać bardzo luźno i, i robić to, co lubię robić, czyli między innymi grać w gry, a, robić a, te takie streamy produktywne, więc fajnie będzie Was tam też zobaczyć, ale tam streamuję po angielsku, więc miejcie to na uwadze. Dalej na pewno jest Instagram, tam jest największe prawdopodobieństwo, że będę wrzucała linki tego, co, co robię, W sensie, jeśli będzie nowy film na, na YouTubie, to, to tam się o tym dowiecie najszybciej. Kolejny jest TikTok, tam są treści zupełnie inne niż na, na moich innych profilach, trochę więcej takie lifestyle'owe, ale tam też możecie mnie znaleźć. I, i, i co jeszcze? Aha, i YouTube. <laughs> Ale o tym chyba już wiecie, bo jesteście tutaj. A na moim drugim kanale, czyli moim angielskim AnnaGlance E N G, znajdziecie filmy z Simsów, ponieważ zaczęłam e, tworzyć serię już rok temu. E, serię z Simsów dwójki, gdzie stworzyłam całe swoje osobne otoczenie, które łączy kilka otoczeń takich z podstawowej gry i pokazuję Wam w takiej formie storytellingowej a, historię tych Simów, które jeśli graliście kiedykolwiek w Simsy dwójkę, to na pewno znacie. To tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Pa! Ale dawno tego nie mówiłam. Jej!